Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
To będzie odcinek o końcu świata. I to dosłownym, konkretnie o wielkim lądzie na dalekiej północy, który po wiekach zapomnienia trafił wprost na czołówki największych światowych mediów, bo stał się przedmiotem pożądania. Ląd to największa wyspa świata, a wy słuchacie codziennego podcastu gospodarczego, w którym powiemy, czy wyspę tę można odbić lub ewentualnie kupić oraz do czego może być potrzebna najpotężniejszej gospodarce świata. Zaczynamy! Grenlandia to ląd położony za kołem podbiegunowym, technicznie będący wyspą, z którego w linii prostej bliżej do Nowego Jorku niż do Londynu. Formalnie to autonomiczne terytorium z własnym rządem i parlamentem, podległe Danii jako jej zamorskie terytorium. Na wyspie mieszka jakieś pięćdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców, którzy posługują się trzema głównymi dialektami grenlandzkiego. Jeden z nich to język urzędowy. Powszechnie znany jest duński, mniej powszechnie angielski. Wyspa składa się z dwóch większych miast, w tym stolicy Nuuk oraz niewielkich osad położonych dalej na północ. Grenlandia chciałaby zarabiać na turystyce, ale do niedawna jej stolica nie miała nawet cywilnego lotniska z regularnymi połączeniami pasażerskimi z Ameryką czy Europą i musiała korzystać ze starych lotnisk wojskowych. Portu lotniczego z prawdziwego zdarzenia doczekała się dopiero jesienią ubiegłego roku i to pierwszy krok do bogacenia się na turystyce, bo teraz na ten jeden z najrzadziej odwiedzanych lądów na świecie może już dotrzeć każdy z każdego miejsca na świecie. Miejscowy rząd ma nadzieję, że tłumy turystów zostawią za kołem podbiegunowym góry pieniędzy. Wyspa dzięki temu chce dorobić sobie do duńskiej dotacji, bo rząd w Kopenhadze co roku przelewa na jej konto pół miliarda euro. I teraz o tym, dlaczego Grenlandia jest na liście życzeń amerykańskich prezydentów, bo nie chodzi przecież o piękno surowej przyrody, fiordy i lodowce, ale o inne jej skarby.
Skarb numer jeden to surowce naturalne, konkretnie metale ziem rzadkich, w tym niezbędne do produkcji baterii samochodowych oraz turbin wiatrowych. I jedno i drugie napędza globalną zmianę technologiczną, a surowce do ich produkcji są na wagę złota. Kto ma dyspros i neodym, ten ma władzę, a Grenlandia ma jedne z największych na świecie zasobów pierwiastków z samego końca tablicy Mendelejewa. Jest ich siedemnaście. Występują w litych skałach i są dość powszechne, ale problemem jest ich przetwarzanie, bo ich zawartość jest śladowa, co oznacza, że dla otrzymania niewielkiej ilości cennych minerałów należy przetworzyć wielką górę kamieni. Dlatego produkcją zajmuje się niewiele państw na świecie. Liderem są, nie trudno zgadnąć, Chiny, które zajmują aż połowę rynku i używają metali ziem rzadkich jako karty przetargowej w relacjach ze światem, bo bez nich nie ruszy żaden samochód elektryczny, nie zadziała żaden akumulator, telefon komórkowy, głośnik, telewizor, monitor, radar, sonar czy laser. Nie będą działać słuchawki, a samochodowe poduszki powietrzne nie uratują nikomu życia. Turbiny wiatrowe nie wyprodukują prądu, a rafinerie paliwa. Dlatego fatalna wieść o tym, że zmiana klimatu topi lodową pokrywę na Grenlandii, zelektryzowała rządy światowych mocarstw, zwłaszcza tych, które mają ambicje globalnej dominacji. Nic więc dziwnego, że na Grenlandii rozpoczął się ruch podobny do tego z czasów wielkiej amerykańskiej gorączki złota, w kolejce z projektami wygrzebania w ziemi głębokich dziur i wzniesienia wielkich przetwórni ustawili się globalni potentaci. Rosnące możliwości dawał paradoksalnie pogłębiający się kryzys klimatyczny. Pokryta lodem Grenlandia zaczęła się robić coraz mniej mroźna i śnieżna, a pozbawiony roślinności ląd okazał się rajem dla geologów. I dlatego ekipa ustępującego prezydenta U S A otworzyła na Grenlandii amerykański konsulat, pierwszy od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Za poszukiwania bezcennych zasobów zabrał się największy na świecie biznes. Specjalistyczną spółkę do poszukiwania cennych rud na Grenlandii zawiązali Bill Gates i Jeff Bezos, a więc ci od Microsoftu i Amazona. Do analizy wielkich ilości danych zaprzęgli nawet sztuczną inteligencję, tyle że na razie niewiele wskórali, bo wybory na wyspie wygrała siła polityczna, która dała wydobywczym zapędom zdecydowany odpór.
Zamiast kopalni postawiła pod kołem podbiegunowym pasażerski port lotniczy. I teraz będzie o innej formie transportu – morzem. Trasa północna, czyli droga morska za kołem podbiegunowym między Atlantykiem a Pacyfikiem, nie jest żeglarską nowością, znana również przejściem północno-zachodnim, eksplorowana była od setek lat przez liczne wyprawy podróżników, z których większość natrafiała na przeszkody nie do pokonania. Przede wszystkim wieczny lód, zbyt trwały, by pokonały go nawet najcięższe jednostki, tak jak było w przypadku wyprawy, której tajemnicze zaginięcie naukowcy badają do dziś. Ta głośna ekspedycja wystartowała z Europy w połowie dziewiętnastego wieku, kierowana przez Brytyjczyka Sir Johna Franklina, utknęła w lodach Arktyki, a wszyscy jej członkowie, w sumie niemal stu trzydziestu ludzi, zginęli w tak tajemniczych okolicznościach, że nie wyjaśniono ich ostatecznie do dziś. Wraz z ludźmi bez wieści przepadły dwa statki, a ich los stał się inspiracją dla licznych sensacyjnych powieści i produkcji hollywoodzkich. Odnalezienie zmiażdżonych przez lód jednostek z pompą ogłosił nie tak dawno kanadyjski rząd. Na poszukiwania wydał krocie, bo Kanada podkreślała w ten sposób swoją historyczną kontrolę nad przejściem północnym, które z roku na rok staje się coraz dłużej żeglowne. Dzisiaj to kilka letnich miesięcy, za pół wieku prawdopodobnie nawet cały rok. Globalne ocieplenie topi lody Arktyki i sprawi, że ruch na podbiegunowej trasie systematycznie będzie rósł, a klucze do arktycznych morskich wód trzyma, no właśnie, Grenlandia. Bo trasa przebiega wzdłuż grenlandzkiego zachodniego wybrzeża, potem wśród kanadyjskich wysp na północy do cieśniny Beringa między Alaską i Rosją i dalej na Pacyfik. W dwa tysiące pięćdziesiątym roku trasa stanie się najszybszym morskim szlakiem do dostarczania towarów z Azji na wschodnie wybrzeże U S A. Dzisiaj trasa oceanicznych ekspresów biegnie przez Kanał Sueski i Kanał Panamski. Skrót górą kuli ziemskiej będzie o wiele tańszy, pod warunkiem, że statki handlowe nie będą wymagać eskorty lodołamaczy.
Pierwszy taki transport solo odbył się stosunkowo niedawno, bo dopiero dziesięć lat temu ładunek niklu trafił tą drogą z kanadyjskiego Quebecu do Chin. Trasę pokonał w czterdzieści dni, czyli o jedną trzecią szybciej niż gdyby płynął tradycyjną drogą wzdłuż amerykańskiego wybrzeża i potem przez Panamę do Azji. Żeglowność polarnego szlaku oznacza więc skokową oszczędność czasu i pieniędzy, pod warunkiem jednak, że zainteresowane państwa dojdą do porozumienia w kluczowej sprawie kontroli nad trasą, bo dzisiaj za swoją uważają Kanada, Stany Zjednoczone domagają się dla niej statusu wód międzynarodowych, a Grenlandia w otworzeniu przejścia widzi własny interes. Na koniec krótka historia handlowania Grenlandią, bo sprawa nie jest nowa. Gdy sto pięćdziesiąt lat temu Stany Zjednoczone kupowały od Rosji Alaskę, w grze znalazła się także Grenlandia. Ostateczna oferta nie została wtedy jednak złożona. Formalnie rząd U S A zaproponował Danii sto milionów dolarów za wyspę dopiero po drugiej wojnie światowej. Lądu wtedy nie kupił, ale podpisał traktat z Danią i zbudował na Grenlandii bazę wojsk kosmicznych, najmocniej wysuniętą na północ instalację militarną U S A, kluczową dla systemu światowego bezpieczeństwa od czasów zimnej wojny. Bo podobnie jak statkiem handlowym, tak i strategicznym bombowcem droga z Rosji do Ameryki jest przez Grenlandię najkrótsza. Warto jest więc wyspę mieć. Jeżeli nie można jej kupić, to przynajmniej wynająć. I choć brzmi to fantastycznie, to nie jest to całkiem niemożliwe. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.